Słuchajcie, pokażemy Wam tutaj zmianę pasa ruchu koło Orlenu, bo często troszeczkę egzaminator może nie za późno wydaje polecenie, ale po prostu wydaje Wam polecenie i Wy nie nadążacie go wykonać. I zobaczcie, jesteśmy koło Orlena, po prawej fabryka, po lewej tutaj Kaufland. Dawid, na światłach w lewo, ale nie zmieniaj jeszcze, wrzuć kierunek. Zobaczcie, mamy linię ciągłą. Jakby nikt Was nie chciał wpuścić, to nie wykonajcie tego polecenia. Jedźcie, zobaczcie, tymi dwoma pasami, zmień, zmień, Dawid, zmień, bo my w lewo. Jedźcie tymi dwoma pasami prosto. Co to znaczy? Żebyście umieli się obronić. Jeżeli natężenie ruchu jest duże, a wasza zmiana pasa ruchu doprowadzi do, przypuśćmy, zagrożenia, wymuszenia, to można nie wykonać polecenia. Jeżeli niewykonanie polecenia nie stworzy zagrożenia, to zobaczcie, można sobie spokojnie tymi dwoma pasami na wprost pojechać prosto, czy to lewym, czy to prawym i nie wykonać tego polecenia. Tylko drugim razem może, jeszcze raz jedynkę, drugim razem egzaminator może tutaj wrócić, no i już pasuje wykonać to polecenie. Dobra, nara.